Znajdujemy się teraz na ostatniej prostej przed ogłoszeniem następnej generacji sprzętu, czyli PlayStation cztery i nienazwanego jeszcze e, następcy Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Ze strony Sony mniej więcej już wiemy, na czym stoimy. PlayStation cztery zostało pokazane, widać, na co stać ten sprzęt, że będzie to konsola oparta o pecetową architekturę. Wiadomo, że będzie ona technologicznie dużo bardziej zaawansowana niż P S trzy, natomiast pod względem e, no, takiego powiedzmy user experience nie, nie będzie ona wprowadzać jakiejś wielkiej rewolucji, bo no, będzie to konsola operująca oczywiście na po prostu graniu przed telewizorem z padem, takimi ewidentnie nowymi bajerami. Ma być możliwość streamowania gier bezpośrednio z konsoli do internetu oraz przycisk, który jest nam w stanie całą konsolę e, w momencie wyłączyć i kiedy wciśniemy go drugi raz, to w ciągu dwóch, trzech sekund gra ma wstawać po prostu. Taki, e, taka funkcja snu jakby, która no, wydaje się bardzo, bardzo praktyczna. No więc to jest Sony. Od strony Microsoftu na pewno nie wiemy prawie nic. E, dwudziestego któregoś maja konsola ma zostać pokazana, no to jest coś, co wiemy. E, natomiast najintensywniejsze plotki dotyczą tego, że nowy Xbox będzie bardziej centrum domowej rozrywki niż konsolą do gier sensu stricte i sporo się też mówi o wykorzystaniu technologii illumiroom, e, która ma być takim jakby przedłużeniem telewizora i zamieniać cały nasz pokój e, właśnie w no, jakieś tam interaktywne centrum zabawy. Muszę przyznać, że illumiroom w prezentacji, która znalazła się w internecie, robi na mnie bardzo duże wrażenie i ta prezentacja ma w sobie element jakiegoś takiego czaru, e, który na przykład miała pierwsza prezentacja Wii wiele lat temu, że wiecie, że jest pokazywane ze sceny coś, co, e, o czym gracze myślą sobie, że wow, czegoś takiego faktycznie nie widziałem, że to jest jakby nowy rodzaj doświadczenia dla mnie. I myślę, że ogólnie w tej następnej generacji sprzętu takich rzeczy, takich elementów nie będzie zbyt wiele. Nie możemy za bardzo spodziewać się cudów, wiedząc o tym, że Sony i Microsoft też jakby muszą gdzieś sobie kupić bebechy do tych, do tych konsol, tak? Znaczy procesor kosztuje, pamięć kosztuje, wszystko kosztuje, a żeby zachować cenę konsoli w jakimś tam sensownym zakresie pomiędzy powiedzmy tysiąc a dwa tysiące złotych, no to nie można wsadzić do środka mm, statku kosmicznego. Nie chcę tutaj wnikać w to, jakby która strona ma w tym momencie rację, czy Sony, czy Microsoft w swoim kierunku, bo to jest naprawdę pisanie kijkiem po wodzie, bo jeszcze nic nie wiadomo. Natomiast im więcej o tym myślę, tym bardziej skłaniam się do niezbyt miłego dla mnie wniosku, bo ja ogólnie lubię konsole, że nowa generacja konsol średnio mnie jara.
I że średnio wierzę w ogóle w jakby merytoryczny sukces tej nowej generacji. Przede wszystkim dlatego, że z tego, co wydaje się teraz, to następna generacja konsol będzie operować tym samym dokładnie modelem biznesowym, co obecna. To znaczy tworzenie gier na te konsole będzie drogie, kosztowne, czasochłonne, trudne, będzie wymagać dużych zespołów, dużych firm i tak dalej. Takie założenie prowadzi do stanu rzeczy, który dobrze znamy od kilku lat właśnie w tej branży triple A tak zwanej, czyli pewnego rodzaju status quo. Gry są do siebie podobne, wymagana jest asekuracyjność, wychodzą kontynuacje, e, naruszanie schematu jest bardzo, bardzo ryzykowne, bo jeden fail i drugi i nawet firma wielkości T H Q może popaść w ogromne e, problemy finansowe. W czasie, kiedy cały świat elektronicznej rozrywki czekał na ruch Sony i Microsoftu, okazało się, że po drodze pojawiło się w branży elektronicznej rozrywki bardzo dużo ciekawych rzeczy, które właśnie jakoś ten, ten model dekonstruują. Przede wszystkim to, co zrobiło Apple, tak? Wprowadzenie App Store'a, na którym wydanie gry jest niedrogie, jest szybkie, dwie osoby, jedna osoba może zrobić grę w dwa miesiące i odnieść jakiś tam sukces. Oczywiście rynek mobilny ma inne, bardzo poważne problemy, ale to nie jest temat jakby na, na tę wypowiedź. Z drugiej strony mamy rosnącą modę na free to play, na gry przeglądarkowe. Z trzeciej strony natomiast mamy cały czas bardzo pewnie idącego do przodu Steama, który ostatnio wzbogacił się o takie narzędzie jak Steam Greenlight, czyli możliwość wpływania społeczności na to, jakie gry zostają wydane na Steamie. Do tego dochodzi Kickstarter, który umożliwia po prostu zajawkowym projektom, które potrafią się w internecie wypromować, uzyskać finansowanie, no takie finansowanie marzeń, tak? To znaczy kasę od graczy, kredyt zaufania, z której w dodatku nie trzeba się specjalnie potem rozliczać, tak jak z inwestorem wypadałoby się podzielić zyskami. Zestawiając to wszystko do kupy, czyli z jednej strony finansowanie, z drugiej e, różne e, alternatywne drogi wydania gry, z trzeciej nowe środki promocji gry, czyli na przykład YouTube, tak? To, co stało się wokół Minecrafta, teraz jest replikowane przez wiele innych gier, które właśnie starają się istnieć na YouTubie od strony aktywnej społeczności, no to dostajemy kompletnie nowy krajobraz branży gier wideo, który tak naprawdę dopiero się kształtuje i w którym nie jestem przekonany, czy w ogóle jest miejsce dla next genów, dla e, tych dużych wydawców dawnych, e, czy, czy, czy innych firm, które są związane jakby z tą poprzednią, z poprzednim wydaniem gier wideo. Oczywiście e, teraz uderzanie w dzwon, że poprzedni system runie, to jest tak jak klasyczne mówienie, że e, YouTube zabija telewizję, co raczej to nie nastąpi zbyt szybko, o ile w ogóle, e, więc nie popadajmy w skrajność. Natomiast Schemat uległ w ostatnim czasie naprawdę drastycznym zmianom. No i w całym tym skomplikowanym systemie, gdy jesteśmy sobie twórcą gier, to w którą stronę pójdziemy? Musimy być naprawdę pewni swego i musimy mieć dużą firmę, żeby pakować się w ten rynek następnej generacji oczywiście, co nikogo nie powinno dziwić. No oczywiście też w drugą stronę patrząc, wydaje mi się, że na rynku triple A łatwiej jest jakby oszacować pewne rzeczy, tak? Że kiedy robimy grę o zombie, to jesteśmy w stanie oszacować, jak się sprzedają gry o zombie, e, ile musimy wydać na marketing, ile w ogóle musimy wydać na grę i jak dobra ona musi być na przykład w rozumieniu, w rozumieniu Metascora, żeby sprzedać x egzemplarzy. Mniej więcej jesteśmy w stanie to wyliczyć, patrząc na to, co się dzieje w tym segmencie. Natomiast na, na przykład w przypadku e, rynku mobilnego to co? Chcemy wydać klon Angry Birds, więc uwzględnimy sprzedaż Angry Birds i stu tysięcy klonów Angry Birds. I okazuje się, że mamy taki rozstrzał wszystkiego, że nie wiemy absolutnie nic. Natomiast w skali całego rynku konsekwencją czegoś takiego jest to, że energia kreatywna tak naprawdę nie pójdzie w stronę następnej generacji. Prawdziwa kreatywność w branży gier wideo nie narodzi się tam, gdzie dziesięć największych firm pójdzie z największymi budżetami, żeby zrobić ogromne produkcje, które będą przełamywać jakieś technologiczne bariery. Nie. Kreatywność zrodzi się tam, gdzie pięćdziesiąt tysięcy małych studiów będzie kombinować, jak po kosztach zrobić fajny projekt, który no, odniesie jakiś, prawda, zauważalny sukces. Zauważcie tylko, że w tym modelu, który tutaj roztaczam, niekoniecznie interes graczy idzie w parze z interesem deweloperów, bo dla nas, z punktu widzenia konsumentów, może korzystniejsze będzie to, że pięćdziesiąt tysięcy małych studiów toczy bitwę na to, kto wymyśli fajniejszą rzecz i my dostajemy ten wynik tej bitwy, ale nie mamy no, nie przejmujemy się w tym momencie tym, że te czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć studiów deweloperskich nie odniesie tego sukcesu, tak? A z punktu widzenia rynku to jest bez sensu oczywiście. To, o czym mówię, nie jest przecież niczym nowym tak naprawdę dla branży gier wideo, bo już od dobrych kilku lat chyba wszyscy są do tego zgodni, że właśnie gry niezależne, małe gry, jak, no to jest taki niejasny termin, tak? Ale, ale powiedzmy, że małe gry e, dyktują innowacje w grach wideo. No i wydaje mi się, że następna generacja sprzętu ze strony Sony i Microsoftu nic nie robi, żeby tę sytuację zmienić. I na dłuższą metę może to okazać się dla niej problemem. Kiedy myślę o tym, co mnie jako gracza naprawdę zadowoliło jakby w ciągu ostatnich miesięcy czy lat, to najwięcej takich, no powiedzmy, kreatywnych sukcesów zauważyłem na Steamie. Steam w połączeniu ze Steam Greenlight i z Kickstarterem czy Indiegogo to jest według mnie, to znaczy to jest dla mnie coś, co po prostu sprawia mi najwięcej frajdy. Kiedy widzę te rejony branży gier wideo, to naprawdę jaram się tym, co się dzieje. Kiedy widzę prezentację Kolejnej generacji gier first party od Sony, jak nowy Infamous, nowy Killzone, potencjalnie nowy Uncharted i tak dalej. Jaram się tym tylko tak, nie wiem, może trochę na zasadzie takiej reakcji mięśniowej, że zostałem nauczony, że wypadałoby się jarać takimi dużymi mm, produkcjami triple A. Tymczasem wszystkie one są po prostu tymi samymi grami z lepszą grafiką. To jest banalny wniosek, ale no w sumie ile można iść w tę stronę i, i, i nie zauważyć, że coś jest nie tak. To, co przede wszystkim chcę tutaj powiedzieć, to jest, że ten kształt następnej generacji konsol, który obecnie jakby no, jest nam podawany, czy w plotkach, czy w oficjalnych e, ogłoszeniach, nie doprowadzi do jakichś wielkich przetasowań e, tego, gdzie powstają fajne, pomysłowe gry. I Sony, i Microsoft po prostu pod-, wydają się podążać tym torem, który został już dawno wytyczony i nie zadają sobie trudu jakby zmiany paradygmatu elektronicznej rozrywki, tak jak właśnie e, App Store zmienił w ogóle to, co rozumiemy przez wydawanie gier, przez tworzenie gier, zmienił e, w ogóle gry jako takie, tak? Gra wydana na App Store to jest inny rodzaj tworu kompletnie niż gra wydana na, na konsoli. Czy na przykład Nintendo, jak pierwszy raz pokazało Wii publicznie, oni przecież stworzyli, czy otworzyli nowy segment tak naprawdę e, dla całego rynku gier wideo, bo oni pierwsi zauważyli, że e, tych hardkorowców na świecie jest może zbyt mało, żeby cały ten system mógł przetrwać przez następne dziesięciolecie. Jak przez kilka lat z rzędu jeździłem na targi E trzy, żeby je relacjonować dla T V gry kropka p l, to zawsze mówiliśmy sobie, że o mój Boże, ogłosiliby tę następną generację konsol, bo tak to cały czas następny Assassin, następny Call of Du-, Call of Duty, cały czas to samo. I teraz wow, w ogóle jest ogłoszenie następnej generacji konsol i okazuje się, że będzie pewnie następny Assassin, następny Call of Duty i następny, no i tak dalej, i tak dalej. Więc to naprawdę zmienia mniej niż potencjalnie mogłoby. No ale co, ja mogę sobie marudzić, ale w głębi serca i tak bardzo chciałbym, żeby te konsole odniosły sukces. Według mnie przez najbliższych kilka lat najciekawsze rzeczy w branży elektronicznej rozrywki będą się dziać na Steamie e, i za kilka lat może to się zmieni. Tak? Najprawdopodobniej się zmieni. Może się okazać, że cały Kickstarter się wypali po serii nieudanych produkcji ufundowanych przez e, z portfeli graczy i przez to jakby zaufanie społeczności do tego modelu finansowania gier e, w ogóle upadnie. Cholera wie tak naprawdę. Natomiast naprawdę wydaje mi się, że przynajmniej w ciągu pierwszego roku swojego istnienia następna generacja niewiele zmieni w grach wideo pod względem właśnie kreatywności. Nie wprowadzi nowych gatunków, nowych pomysłów, to będą po prostu te same gry robione według tego samego schematu, e, tylko że będą ładniej wyglądać i będą pewnie droższe w realizacji. No i cóż, zobaczymy w drugiej połowie maja, co pokaże Microsoft, a potem zobaczymy targi E trzy w pierwszej połowie czerwca.
na których już najprawdopodobniej wszystkie karty z obydwu obozów zostaną odkryte i dowiemy się, że być może totalnie się mylę, ponieważ wszyscy mają niesamowite rzeczy w zanadrzu. W każdym razie dzięki za uwagę. Jak chcecie się wypowiedzieć na temat następnej generacji sprzętu, to zapraszam do skomentowania. Zauważyliście też w ogóle, że w ostatnim czasie dużo mniej ludzi się kłóci o to, czy lepsze jest PlayStation czy Xbox? Tak, nie wiem, czy wszyscy się już tak po prostu okopali w tych swoich obozach, czy to jest kwestia tego, że, że w ogóle konsole wzbudzają jakoś mniej emocji niż wcześniej. Hmm. No w każdym razie trzymajcie się. Na razie.